Uwaga, rozkład partnerski możemy robić zarówno na relacje, na związki, na relacje z dziećmi, na relacje z szefem, na relacje z mężem, na relacje z przyjaciółką, na relacje z bratem. Na każdą relację możemy zrobić rozkład partnerski. W pracy dodatkowe pieniądze, tak. Na każdą relację możemy zrobić rozkład partnerski, nie tylko na relację uczuciową. Ale w tej chwili skupiamy się na sprawach uczuciowych. Ja Wam pokażę bazę, natomiast ja kładę więcej kart, bo mi to ułatwia odczyt. Rozkład partnerski. Jeżeli kładziemy karty kobiecie, po lewej, lewa jest od serca. Lewa jest od serca, więc po lewej on do niej. Co ma w głowie? Co myśli? Co ma w sercu? Co czuje? I co ma w nogach? Co wnosi? Lub czasem te karty mówią o seksie. To jest czakra podstawy. To są nogi. To może być ziemia jako uziemienie, pieniądze, kasa, co, y, działanie, ale również czasami sprawy seksualne się pokazują. I w taki sposób kładziemy. Raz, dwa, trzy. Ja kładę dużo więcej tych kart. A ja na horoskopach nie robię rozkładów partnerskich, ale, ale robię je na live'ie, na live'ach, na YouTubie, więc pewnie widziałyście, że ja ich kładę dużo więcej. Baza to są trzy karty. Dla mnie to jest za mało. Ja za mało widzę po prostu w trzech kartach. I to jest on do niej. Od lewej. Jeden, dwa, trzy. Następne karty. Cztery. Jej głowa do niego. Ona do niego.
Jej serce, co czuje, i nogi. Sześć, co wnosi? Co wnosi? Co jest jej podstawą? Co jest dla niej bazą? I potem kładziemy środek, prognoza, prognoza tej relacji. Jak to będzie, jak to się ułoży. On do niej, ona do niego i w środku prognoza relacji. Jak ja kładę te karty, ja nigdy nie wiem, ile ich położę. Ile czuję, tyle kładę. Czasem więcej, czasem mniej. Ona do niego, on do niej, on do niej. <clears throat> Piotrek do Kasi. I tak zadaję pytanie, zawsze tasując karty. Myślicie o pytaniu, tasując karty, zawsze. Piotrek do Kasi, Kasia do Piotrka i jaka tu jest prognoza? Piotrek do Kasi, Kasia do Piotrka i jaka tu jest prognoza? Piotrek do Kasi, Kasia do Piotrka i jaka tu jest prognoza? Ja kładę dużo. Możecie sobie na przykład uznać, że kładziecie trzy, nie wiem, albo dwie na głowę, dwie na serce, dwie na nogi. Zaraz Wam też pokażę drugi rozkład partnerski, <clears throat> który jest dużo bardziej szczegółowy. Dobra, położymy trzy po trzy. On do niej, ona do niego. Jaka tu jest prognoza? On do niej. Dama kier odwrócona. Ha, ha, ha. Okej. Dziewiątka pik odwrócona. No i ja tu już widzę. Ja tu już skurczybyka widzę na dzień dobry, co on o niej myśli, co on czuje, co on ma na sercu lub kogo i co on wnosi do tej relacji. Ona. Co ona myśli, co ona ma w głowie. Niekoniecznie o nim. Czasami tutaj jest to, co ona po prostu ma w głowie. Co ona czuje, co ma, o czym myśli. Co ona ma na sercu. Czego pragnie sercem swoim. Co czuje do niego i czego pragnie swoim sercem. No i co ma w podstawie tak naprawdę. I jaka jest prognoza?
Walet kier odwrócony. Ósemka kier. Prosta. Co nam zamyka? Dziesiąta kier odwrócona. Rybki, ja wam nie powiedziałam najważniejszej rzeczy. Chryste Panie. Czy wy widzicie, w jaki sposób ja odkrę-, odk-, odkręcam karty? To jest podstawa, którą powinnam wam na początku powiedzieć. A to są dla mnie tak bazowe rzeczy, że po prostu uleciało mi. Pamiętajcie, że jak kładziecie karty, one są już poprzekręcane, poprzekręcane, tak? Jak je kładziecie i potem jak je odkręcacie, nie robicie takiego ruchu. Nie odkręcacie ich w taki sposób, bo ona zmienia swoją pozycję. Jeżeli karta leży tak, odkręcając ją w taki sposób, zmienia nam się jej pozycja. Karty odkręcamy tak, jak przekręcamy kartki w zeszycie, żeby nie zmienić ich pozycji po przetasowaniu i po, po okręceniu. Słucham! Rozkład prosty jak słońce. Jasny jak słońce i prosty jak drut, to chciałam powiedzieć. On do niej, ona do niego. To, co on ma w głowie. Głowa, serce, nogi. To mogą być jego uczucia do niej, to, co on myśli o niej, to, co on ma w głowie na daną chwilę. I to, co ona ma w głowie na daną chwilę. Bo o tym też musicie powiedzieć klientce, co ona czuje, co wy widzicie w kartach. I jaka jest prognoza. Od razu wam mówię, Walet Kier nie jest tutaj dzieckiem. Tyle wam podpowiem. Bum! Pierwsze, co wam przyjdzie do głowy. Macie cztery minuty. Ja wiem, że to nie jest wyścig, ale pamiętajcie. Pierwsze dwie sekundy to intuicja, tak jak wam powiedziałam. Potem jest głowa i myślenie. Dara, będzie z ciebie zajebista wróżka.
Mhm. Ale coś musicie więcej powiedzieć tej klientce. Ubierz to ładnie w słowa, Dara. Napisz. Napisz, co byś dokładnie powiedziała klientce. Dobrze, źle o niej myśli. Dobrze. Mhm, tak. Bardzo dobrze, Paulina. Nie myśli o niej poważnie. Absolutnie. Nie. Będzie z tego rodzina? Nie będzie żadnej rodziny. Nie będzie żadnego związku. Nawet jak na siłę spróbuję coś zbudować, to co to będzie? Guzik z tego będzie. A co o niej powiecie? Mhm, Agnieszka. Super, super. Tak jest. Pięknie napisała, że jest narcyzem. Kogo on kocha? Kogo on ma na sercu? Siebie. Mhm. Dokładnie, Agnieszka, super. Ona się czuje samotna. Ma wysokie wymagania, tak, ale ona po prostu chce kochać. Ona serce otworzyła. A stoi w miejscu. Serce otwiera, a stoi w miejscu. Piotruś Pan, dokładnie. Zawsze używam tego określenia, aż gęsią skórkę mam. To jest Piotruś Pan, dokładnie tak. No tak, no ona ma jokera na sercu czerwonego. To jest dobra kobieta. Tak, a on jest egoistą, Sunshine. Dokładnie tak. Paulinka, brawo, nie będzie żadnej rodziny. Nic z tego nie będzie. Nic z tego nie będzie. Pięknie, dziewczyny, fantastycznie. Jeszcze jeden pokażę Wam. Zrobimy tak. Jeszcze jeden ten partnerski bazowy, potem drugi partnerski trochę trudniejszy. W sumie tak samo się, podobnie się go kładzie, ale w nim dostajemy więcej informacji. Jest szansa na zmianę, ale musi od niego odejść. No tak, no gdzie? No przecież to nie jest chłop dla niej. Dokładnie. Tak samo robimy partnerski. On do niej, ona do niego. Ona już zaczyna, ona już zaczyna chorować z samotności, chce czegoś więcej. Tak, Paulinka. Tak. Ona ma chorą głowę, samotną. Ona jest samotna, ona po prostu czuje się samotna w tej relacji. Ja tego nie można nawet związką, związkiem nazwać. To była jakaś relacja, w której jakaś wyimaginowana iluzja. Dobra, dalej. On do niej. Ona do niego. I jaką mamy prognozę?
Król kier prosty. Dziesiątka karo odwrócona. Mhm, co ma na sercu? Uuu, i to jest bardzo ciekawe. Bardzo mnie ciekawi, jak zinterpretujecie damę kier w nogach. Ona do niego, co ona myśli o tej relacji, as kier odwrócony. Mhm, co czuje ósemka karo odwrócona. Co wnosi, czego by chciała. Co ma w nogach? Co ma w nogach? Bardzo to jest ciekawe też. Oho! Mamy! Mamy cyrk. Fajnie. Mamy cyrk w kartach. Mamy bałagan. Lubię bałagan w kartach. Znaczy nie lubię, ale <laughs> jak uczę kart, to lubię. No, tu mamy trochę trudniej, ale za to ciekawie, ciekawie. Proszę bardzo, daję Wam pięć minut. On jest szczery i dobry. Mm. To jest dobry facet, tak. Ale, ale mamy jedno ale. Mamy jedno ale. Kogo ma w głowie? Jest dobrym facetem, ale na chwilę obecną myśli o sobie i o swojej sytuacji. Mm, nie do końca. Nie to, że myśli o kimś innym. Gdyby myślał o kimś innym, to Dama Karo by tu się pojawiła. W głowie byłaby Dama Karo. W myślach ma siebie i swoje potrzeby. Tak. Nie jest zły facet, bo jest w pozycji prostej. Co on czuje? Co on przeczuwa? Tutaj ktoś dobrze powiedział. On się, czego on się obawia? Co mu na sercu leży? Idę po sok, zaraz wracam.
Dobrze, Paulina. Dobrze, bardzo dobrze. Będzie druga kobieta. Czym będzie król treflowy tutaj? Podpowiem Wam, że nie będzie mężczyzną. I dlaczego Dama Kier jest na dole? On nie wie, co on ma o niej myśleć. Ona jest zdeptana, ona jest w nogach, pomimo że jest w pozycji prostej. Bo on myśli, boi się, że chce ją wykorzystać. Ja myślę, że on miał stratę w poprzedniej relacji. Nie wiem, mógł się rozwieść, zostać w majtkach, jak ja to mówię. Mogła go wykorzystywać kobieta. Obawia się kobiet, które chcą tylko siana, kasy, które chcą być tylko dla pieniędzy. A ona do niego. Co ona myśli o nim? Co ona myśli? Może on się obawia, że dama jest pazerna. Tak? Tak, tak, tak. On się tego obawia. Tak. Tak jest, Agnieszka. Boi się, że straci przez nią kasę. Dokładnie. Szymek, jak będziemy robić przerwę, to zmień proszę ustawienia, żeby po zamknięciu streama był dostępny czat, żeby on się nie kasował i nie zamykał. To jest bardzo ważne. Król Kier, duże możliwości na polu finansowym. A nie. Zdeptał w sumie naszą Kasię, nie traktuje jej poważnie. Tak, tylko że nie możemy mu odebrać tego, że jest złym człowiekiem. Ale on jej nie ufa, on jej nie wierzy. On jest pierwszy w głowie, ona jest na samym końcu. On na sercu ma pieniądze, problemy finansowe, lęk związany ze stratą, ze sprawami finansowymi, jakimiś majątkowymi. A co ona czuje? Co ona czuje? Dziesiątka pik w nogach.
Napiszcie, co ona czuje i napiszcie, to jest połączone. Te dwie karty są ze sobą połączone w tym rozkładzie. I to nie jest mężczyzna. Nie czytamy króla Kara jako mężczyzny tutaj. Są daleko od siebie emocjonalnie. No bardzo są daleko. A ona jedną nogą jest poza tym związkiem. No przecież mamy asa kiera odwróconego. Boi się, że odejdzie? Ona już myśli o odejściu. Ona pyta o niego, ale zobaczcie, co ona ma w głowie, co ona ma na sercu, co ona ma w nogach. Ona pyta o niego, ale w głowie ma dom odwrócony. Tu ma stratę na sercu, brak flow, nie ma niespodzianek, nie dzieje się nic fajnego, nie ma prezentów, nie ma jakichś takich, wiecie, fajnych historii. Jedną nogą jest za tym związkiem, ona już od niego mentalnie odeszła, dziewczyno. I w zasadzie nie wiem, czemu ona pyta. W zasadzie pyta po to, żeby potwierdzić to, o co pyta, znaczy to, co czuje. Pamiętajcie, bardzo często klientki znają odpowiedź, ale chcą usłyszeć potwierdzenie tego, co mają w sercu. Ona doskonale wie, że to się rozpadnie. Czy ona czuje się daleko od niego? Dokładnie tak. I poproszę jeszcze o interpretację, co ma na sercu, co tu się wydarzy. To, co się wydarzy, tyczy się jego. W tym przypadku. Ziemia, praca, pieniądze. Podpowiadam. Ona ma w głowie poczucie, że z ich relacją jest coś nie tak, wie to. A, tak. Dla niego ważna jest kasa, nie relacja. Tak jest, Paulina. Praca i kasa jest dla niego ważna. Będzie jakaś inna kobieta. A ich relację on poświęci dla pracy, dla, dla swoich spraw finansowych i dla innej kobiety. See?
Tak jest. Daranaka, tak, dobrze. Drugi rozkład partnerski. Rozrysujcie sobie. Tak samo. Co w głowie, co w sercu, co w nogach, ale troszkę inaczej go kładziemy.